Ponad trzydzieści milionów złotych trafi do siedemnastu lokalnych grup działania z terenu województwa świętokrzyskiego na wdrażanie lokalnych strategii rozwoju. Marszałek Renata Janik oraz wicemarszałek Grzegorz Socha spotkali się z przedstawicielami L G D ów, aby podsumować nabór wniosków w ramach planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Przede wszystkim są to środki na zatrudnienie nowych pracowników bądź utrzymanie istniejących etatów. Łącznie w tej perspektywie środki, które zostały przekazane na lokalne grupy działania właśnie między innymi z Europejskiego Funduszu Rolnego, czy również z naszego Urzędu Marszałkowskiego, który przeznaczył trzy miliony euro, to jest ponad sto siedemdziesiąt jeden milionów złotych. I te środki będą wykorzystywane w celu budowania lokalnych, oddolnych inicjatyw.
Pierwsze środki na bieżące funkcjonowanie trafią do L G D ów jeszcze w sierpniu. Kierowcy szybciej i bezpieczniej ominą Staszów, a mieszkańcy miasta odetchną od uciążliwego ruchu tranzytowego. Druga część obwodnicy Staszowa została uroczyście oddana do użytku.
Jest to niezwykle ważna inwestycja w naszym regionie. Ma bardzo wiele walorów, bo to nie tylko poprawa infrastruktury drogowej, ale elementy ochrony środowiska są też niezwykle ważne, bo będzie mniejsza emisja C O dwa. Jest to też szansa dla inwestorów.
Jako samorząd województwa oprócz tej mamy jeszcze dwadzieścia jeden inwestycji, które są w trakcie realizacji. Świętokrzyskie może się cieszyć jedną z najlepiej zorganizowanych sieci dróg wojewódzkich w Polsce i to mówią nasi koledzy samorządowcy z innych województw. To jest kolejny przykład na to, że dbamy o dobry rozwój tej infrastruktury.
Odcinek półtora kilometra, wartość inwestycji ponad trzydzieści cztery miliony złotych. Skomplikowany tu proces był, bo tu trudne warunki geologiczne, przeprawa przez rzekę, ale inwestycja została oddana w terminie, odciąży ruch w Staszowie.
Obwodnica połączy dwie drogi wojewódzkie, numer siedemset sześćdziesiąt cztery Staszów-Raków z trasą numer siedemset pięćdziesiąt siedem Staszów-Opatów. Budowa została sfinansowana z budżetu województwa, ze środków unijnych Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego oraz budżetu państwa. Do pierwszego września można nadsyłać zgłoszenia kandydatur do Świętokrzyskiej Nagrody Kultury. O szczegółach tegorocznej edycji poinformowały marszałek Renata Janik oraz członek zarządu województwa Anita Koniusz.
Od tego roku troszeczkę zmieniamy wymiar tej nagrody. Pierwsza nagroda będzie wynosiła dwadzieścia tysięcy złotych. Wysokość nagrody drugiego stopnia będzie teraz sześć tysięcy złotych. Do tej pory mieliśmy dziesięć nagród drugiego stopnia. Od tego roku Będzie pięć nagród.
Świętokrzyska Nagroda Kultury przyznawana jest przez Zarząd Województwa za szczególne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej oraz upowszechniania i ochrony dziedzictwa narodowego. Apeluję o zgłaszanie kandydatur, a tym samym docenianie wysiłku y, twórców.
W gronie laureatów Świętokrzyskiej Nagrody Kultury jest ponad czterystu znakomitych twórców, animatorów kultury, pracowników instytucji kultury oraz zespołów artystycznych. Pół miliona na rozwój sportu w regionie. Zarząd Województwa Świętokrzyskiego przyznał pięć dotacji na łączną kwotę pięciuset tysięcy złotych na organizację wydarzeń sportowych o randze międzynarodowej oraz realizację programów szkoleniowych.
Sport to coś, na czym nam niezwykle zależy w naszym województwie. Dokładamy wszelkich starań, żeby tych wydarzeń sportowych było jak najwięcej. I gratuluję wszystkim klubom sportowym, organizacjom pozarządowym, które te pieniądze pozyskały. I mam nadzieję, że w naszym województwie może będzie nowy Lewandowski, a może nowa mistrzyni lekkoatletyki.
Wpłynęło trzydzieści ofert, z których właśnie wybraliśmy pięć. To są zadania na promowanie sportu w naszym województwie świętokrzyskim.
Wsparcie umożliwi organizację Mistrzostw Europy Vintage w rajdach Enduro, Mistrzostw Świata w kolarstwie szosowym osób głuchych oraz turnieju europejskich pucharów w tenisie stołowym. Rusza nowy projekt partnerski dla świętokrzyskich samorządów. Marszałek Renata Janik zaprasza jednostki samorządu terytorialnego z regionu do stworzenia wspólnie z Departamentem I T Urzędu Marszałkowskiego nowoczesnej i aktualnej bazy zdjęć lotniczych terenów województwa wykorzystywanych między innymi przy planowaniu przestrzennym, ochronie zabytków, wytyczaniu granic leśnych oraz inwestycjach drogowych. Projekt zakłada zakup aktualnych, dokładnych zdjęć lotniczych oraz dostosowaniu archiwalnych zdjęć z zasobów Głównego Urzędu Geodezji i Kartografii do potrzeb jednostek samorządu terytorialnego. Elżbieta Śreniawska pierwszego sierpnia rozpoczęła pracę na stanowisku prezesa zarządu Uzdrowiska Busko-Zdrój S A. Rada Nadzorcza Uzdrowiska powierzyła jej obowiązki kierowania spółką na pięcioletni okres kadencji.
Uzdrowisko Busko-Zdrój to uznana i rozpoznawalna marka nie tylko w naszym regionie, nie tylko w Polsce, ale również poza jej granicami. Samorząd województwa, który jest właścicielem uzdrowiska Busko-Zdrój, stara się, aby podnosić jakość świadczonych usług, tego wszystkiego, co wiąże się z tym, co w naszym życiu jest najważniejsze, z naszym zdrowiem. Dlatego też odbył się konkurs, w ramach którego Rada Nadzorcza wyłoniła najlepszego z najlepszych kandydatów.
Elżbieta Śreniawska była dyrektorem Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Kielcach, prezesem Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji w Kielcach oraz prezesem zarządu Mesko S A. W latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego czwartego była radną Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego.